dwanaście razy siedemdziesiąt pięć plus. I tutaj mamy nadzieję na coś dobrego. Prawe skrzydło Brazylia, La Liga, okej, Real Madryt. I to będzie chyba Rodrigo. Tak, to jest Rodrigo. I teraz pytanie, ile on jest warty? Rodrigo warty jest ponad osiemdziesiąt tysięcy końców. Wczoraj z nagród za skłabatę trafiony Rodrigo, sprzedany za siedemdziesiąt pięć tysięcy końców i dzisiaj budujemy nowy skład za sto tysięcy monet. Formacja cztery dwa jeden trzy, zaczynamy od bramki, a na bramce jest Czarne Seki. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Bardzo dobry goalkeeper, ponad metr dziewięćdziesiąt, jest ok. Prawa obrona, tutaj jedna z tańszych kart w tym składzie, Ola Aina yy, za trzy i pół tysiąca monet. Bardzo dobre tempo, w porządku statystyki obrony i fizyczne, wystarczająco. I jest wysoki, a to rzadkie na boku obrony. Na razie z moich obserwacji wynika, że jest dużo górnych piłek, więc ten wzrost dodatkowy na boku obrony na pewno się przyda, żeby te górne piłki zatrzymywać. Na drugim boku obrony jest również, z tego co pamiętam, wysoki obrońca, nie pamiętam ile dokładnie ma wzrostu, ale jest tutaj Udogie również ta sama statystyka, tempa osiemdziesiąt osiem, również bardzo przyzwoite statystyki fizyczne i tak jak mówiłem, metr osiemdziesiąt sześć, bardzo fajnie mi się grało Udogim już rok temu i w tym roku również jest to dobra karta za pięć tysięcy końców. No i panowie na środku obrony, Fikayo Tomori, bardzo dobrze znany zawodnik, rok temu miał chyba osiemdziesiąt cztery overalla, także troszkę downgrade, ale ponad osiemdziesiąt tempa, ponad osiemdziesiąt obrony, siedemdziesiąt osiem fizyczności, metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. Tomoriego każdy zna, dziesięć tysięcy kosztuje, bardzo solidna karta na start, a jego partnerem będzie Joško Gvardiol, również prawie osiemdziesiąt tempa, pięć gwiazdek słabsze nogi, dopiero teraz zwróciłem, ale, ale dosyć niespotykana chyba rzecz u środkowego obrońcy. osiemdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt cztery, przepraszam, obrony i osiemdziesiąt dwa fizyczności. I obaj panowie cenią się za prawie dziesięć tysięcy końców. Pierwszy pomocnik defensywny, no i tutaj mamy bardzo fajną kartę, która mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła, bo jest tutaj Khéphren Thuram za siedem i pół tysiąca monet. E, wszystkie statystyki mocno zbalansowane, bardzo wysoki zawodnik, trzy na trzy, ale, ale naprawdę gra nim się bardzo, bardzo przyjemnie. W sumie nawet statystyki na to by nie wskazywały, ale ma to coś. No i drugi jego kolega, podobny profil zawodnika, z tym, że ma cztery gwiazdki sztuczek i cztery gwiazdki słabsze nogi, więc to w niektórych sytuacjach może robić różnicę. Również bardzo wysoki pomocnik. E, wszystkie statystyki bardzo zbalansowane, kręcące się wokół osiemdziesięciu. Ominę sobie celowo S P O. Na prawym skrzydle jest Federico Chiesa, również cztery na cztery, bardzo fajne tempo, strzały osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy driblingu, po prostu na ten etap gry to zdecydowanie wystarczy. Do tego jest z Premier League, jest Włochem, więc fajnie łączy Serie A oraz Premier League. Dlatego też dosyć wysoka cena, bo ponad dziesięć tysięcy końców trzeba zapłacić za Federico Chiesę. No i lewe skrzydło, bardzo dobrze znany piłkarz mi już z tamtego sezonu, Jeremy Doku, również chyba rok temu miał osiemdziesiąt overalla i bardzo podobną kartę. cztery gwiazdki sztuczek, trzy słabszej. No Doku się gra po prostu bardzo fajnie, do tego złoty rapid, jest srebrna rakieta. Oczywiście statystyka strzału nie jest na zbyt wysokim poziomie, ale umówmy się, Jeremy Doku po prostu ma wypuścić sobie piłkę, rywal ma nas gonić i tym Doku mamy dograć do naszego napastnika, a właśnie na napastniku u nas jest Muszę go znaleźć. Jest Moise Kean. I to jest, co ciekawe, jedna z tańszych kart, bym powiedział, że chyba nawet najtańsza karta w tym składzie, bo kosztuje zaledwie tysiąc sto coinsów Moise Kean, ale zobaczcie, jakie on ma statystyki: osiemdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt dwa strzelania i osiemdziesiąt jeden driblingu, ale co najważniejsze, w grze naprawdę gra się nim sympatycznie. Jedno spotkanie i dwie bramki. Ale spokojnie, jakby ktoś miał troszkę więcej monet, bo chciałem ten skład zrobić do stu tysięcy monet, a gdybym dał tutaj innego napastnika, to bym przekroczył już tą sumę, bo na S P O jest najdroższa karta w tym składzie i przyznam się wam, jeszcze tym zawodnikiem nie grałem. Dzisiaj sobie nim pierwszy raz zagram, jest to Pulisic. I Pulisic kosztował, słuchajcie, bardzo dużo monet, bo dwadzieścia cztery tysiące coinsów i nie jestem przekonany, że to będzie najlepiej wydane dwadzieścia pięć tysięcy monet, ale zobaczymy. Statystyki wyglądają bardzo, bardzo dobrze. A co najważniejsze, cztery gwiazdki sztuczek i pięć gwiazdek słabszej nogi, więc tutaj naprawdę sobie obiecuję dosyć sporo po tej karcie, no ale zobaczymy. Jeżeli byście mieli więcej monet i chcielibyście przekroczyć ten budżet stu tysięcy monet, to macie bardzo fajny zamiennik. Tutaj możecie dać sobie na napad Ademola Lookmana i jeszcze wam doda się jeden punkt zgrania. I Ademola Lookman kosztuje chyba około dwudziestu tysięcy coinsów, około siedemnastu, dwudziestu, coś takiego. Tutaj jeszcze gdyby wam nie siedział na przykład Thuram, to możecie sobie dać Joelintona, a jednak nie możecie dać, bo nie ma S P D, przepraszam. Więc idziemy sobie przetestować ten skład w szóstej dywizji. Wczoraj awansowałem, jestem na streaku, także naprawdę passa jest bardzo dobra. I dajcie koniecznie znać w komentarzu, w której wy lidze jesteście. To będzie mój debiut w szóstej lidze i zobaczmy skład oponenta i nie wygląda on zbyt dobrze. Nico Gonzalez, e, Nico Gonzalez na S P. Bardzo, bardzo średnia jedenastka. No ale zobaczmy, nie można lekceważyć, bo to jest chłopak z szóstej dywizji. Moise Kean wypuszcza Pulisica, ale tutaj Pulisic się urwał jeden do zera, okej. To jest właśnie to dwadzieścia pięć tysięcy coinsów za kartę. Brawo. Ale mamy. Kolejna edycja i kolejny kick-off glitch. Thuram, jeden jeden. Ja tego nienawidzę, naprawdę, to jest takie gówno. Oj, Jeremy Doku, właśnie o tym mówiłem, on ma odjechać, on ma odjechać, a tam już musi biec na napadzie Moise Kean, żeby tą piłkę dostać, ale na razie nie mamy jak zagrać. Moise Kean się fajnie obrócił i Moise Kean, bramkarz broni, naprawdę. Te strzały po długim lewą nogą jakoś nie siedzą mi. No i Jeremy Doku fajnie i teraz zagramy sobie do Moise Keana i Moise Kean dwa do jednego, asysta Pulisica. Czy Pulisicia, bo już nie wiem w końcu, chyba Pulisica. No i Jeremy, ty masz po prostu biec, kumplu, biegnij, Lukeba cię na pewno nie dogoni, Mordko naprawdę jest niesamowicie szybki. I Loftus-Cheek i mamy trzy do jednego. Rywal również ma sytuację, czy ją wykorzysta, nie wykorzysta, Tomori tutaj jest. No i teraz prostopadłe podanie, chyba piłka nie przejdzie, nie, nie przejdzie. Nie przejdzie. Za łatwo, w tej defensywie tutaj coś nie funkcjonuje, tutaj chyba zaraz będą kolejne transfery. Oj misiu, nie, i trzy dwa. Coś w tej obronie jest nie tak. I Doku? Nie no, jakby to wpadło, to byłby hit. siedemdziesiąt tempa, przypomnę. No i Gvardiol? I Gvardiol, elegancko, cztery dwa. No i niestety mamy cztery trzy. No kurde, o co chodzi? Thuram hat-trick. No i teraz może drugi Thuram? Tak jest, drugi Thuram. Teraz brat strzela, pięć trzy, nie wiem, ta gra jest chora. To jest osiem bramek, trzydzieści cztery minuty, naprawdę. Nie, no o co chodzi? Tu nie ma... Nie, no jest pięć cztery. trzydzieści siedem, dziewięć bramek. Kurwa jego mać.
sześć cztery. Takiego meczu to jeszcze nie grałem. Widziałem u niektórych, że było bardzo dużo bramek, po dwadzieścia nawet w drafcie, po, po dogrywce, ale, ale tutaj mamy dziesięć bramek w czterdzieści minut. Ja nie mogę, słuchajcie, ja nie mogę nic zrobić w obronie. Nic się nie da. Nic się nie da zrobić w obronie. Dobra, kończymy pierwszą połowę tego spotkania. No powiem wam, że y, nudy nie ma. Ale dziwnie, dziwnie gra się w tej obronie. Mam wrażenie, że rywal po prostu może sobie wbiec w moją defensywę, a ja i tak będę miał problem odebrać tą piłkę. Nawet jak idealnie trafię kółkiem, to on i tak przejdzie. Oj, fajnie. I mamy, mamy, mamy siedem cztery. Niestety oponent nie wytrzymał trzybramkowej przewagi i po prostu opuścił nas. Pulisica po spotkaniu naprawdę oceniam pozytywnie. Jedna bramka, cztery asysty, więc na razie się spłaca. Reszta składu też w porządku. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym składzie i widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia, pa pa.